Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku mój e, Zagrajmy w Vagrant Story. Jestem Laucion i kontynuujemy naszą ostatnią przygodę. Ostatnio e, co się działo, był cały ten tutorial, wprowadzenie i tak dalej. Failowałem w tłumaczeniu przeokrutnie. E, I wytłumaczyłem ogólnie, od, e, jak wygląda system walki i ogólnie system całego tego. To co możemy robić? Kontynuować. O. Wow. Skrytola mnie walnął. Nasz pierwszy normalny przeciwnik, czyli nietoperz, który ginie po pierwszym ataku. I już tutaj wprowadzają nas w e, zagadki umysłowe. Tak. Które można całkowicie olać, bo można sobie spokojnie tutaj wskoczyć. Tak czy siak. Można też zrobić coś takiego. Nie to. Nie to. I w ten sposób można sobie przejść dalej. Będzie to wykorzystywane przez całą grę. I to będzie nękało graczy. I niektóre są tak trudne, że hej. Aha. I co, otworzyłeś? Nic z tego, nawet nie drgnęły. Co jest? Jeszcze niedawno było otwarte, eh? Klucze ich nie otworzą, muszą być zablokowane od środka. Kto mógł to zrobić? Ktoś z naszych? Gdybym to wiedział. Teraz jesteśmy odcięci od pozostałych. Nawet nie wiemy, gdzie oni są. Nie możemy wracać. Nie mamy czasu na krążenie dookoła. Miejmy się na baczności. A teraz chodź tutaj, znalazłem coś ciekawego. Co to jest? Grimoire? Okej, chyba teraz jak się tutaj nadepnie, to pojawi się... A nie, nie ma pułapki. Tak czy siak. Drzwi są zablokowane przez um, Szamo, e, Szamomil Sigil. E, Sigil? Sigile, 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 nie wiem. E, są tutaj jak klucze, więc... Idziemy po schodach i na górę! To też sprawka czarów, bracie? Niesamowite. Widziałem wiele, ale to... Podobno w nocy widziano jakiegoś smoka w zamku księżyca, w zamku księcia. Jeśli widzimy takie, e, takie sztuczki, to pewnie i smoki zobaczymy.
Martwię się o ee, Guildenstern, Guildensterna i pozostałych. Nic im nie będzie. Pomyśl. Skoro my doświadczymy cudów e, na progu Le Monde, to później zobaczymy wielkie rzeczy. Spokojnie, bo już się jak dziecko, bracie. Nasi mistrzowie na pewno widzieli takie sztuczki, a, a ich wiedza e, przenika nawet mrok. Ale my jesteśmy dużo słabsi, do tego ci, ci okultyści. Pewnie wszystko to ich zasługa. Nie wierzę w to, chociaż ostatnio Gilc, y, ostatnio Guildenstern interesował się tymi całymi sztuczkami. Kłamstwa, jesteśmy sługami Pana. Żaden z rycerzy krzyża nie, od, nie odważyłby się używać czarnej magii. To tylko plotki, bracie. Ale jeśli Sydney jest prawdziwym e, prorokiem, to walka z nim będzie okupiona wielimi, wieloma stratami. Pozwól, by Pan był twoją tarczą. Wybacz mi, bracie. Ale twoje słowa są dla mnie mało przekonujące. Heretycy lub nie... Ym, w, <laughs> będę wierzył tylko oczom, a widzę magię. To nie są zwykłe czary. Tutaj kryje się wielka moc, przyjacielu. Dzięki zwojom Grimoire nawet początkujący zyskuje. E, zyskuje. Jeśli wierzyć wierzyć księgom, to musi być prawda. Dzięki Grimoire, powiadasz. Sami moglibyśmy un-, unosić kamienie jak chmury. What the fuck? Ja bym się przeraził. I kolejna bitwa. I nie wyciągnąłem broni. Genialne. I jak widać, nasza lewa ręka jest martwa. Osłabiona lekko. I tułów też. Tak czy jak tego pana już można skosić sobie w łeb. Pac. I jeszcze raz w łeb. No. Fajnie. I krytyk. I pudło. I w lewą rękę. Prawą rękę. I w łeb. A teraz tułów. Żeby nie było. Jakby co, yy, oła. Oła, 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 oła. Dlaczego to się tak nie? Dlaczego to się tak nie? O nie, oła, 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 oła. Oła, oła, oła. Dobra, moment. Teraz. Oła. <laughs> um. Zaraz wracam. Ok, już jestem i e, przy okazji pokazałem wam coś jeszcze, czyli widok z pierwszej osoby. Wszystko się wtedy zamraża i można się obracać. Poszło won ode mnie. Dobra. I w czerep. Nie ma hełmu, więc no. Jakby co, y, niszczenie części ciała też, też działa na wrogów, czyli jeżeli, jeżeli im się zniszczy daną część ciała, e, to będą obrywali tam więcej. Czyli to się ogólnie opłaca cały czas atakować w jedną część ciała. Dlaczego to się tak nie, cholera?
Dobra, załóżmy, że już się wszystko skończyło i można sobie chodzić. Um, pa, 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 pa. I przy okazji e, pewnie zauważyliście mm, czerwon, czerwoną, czerwony punkcik na mapie. To sygnalizuje punkcik, który, e, z którego przeszliśmy. Ile już tam? sześć minut, więc no. Ups. Sobie zapiszę, jeśli mogę. Mam nadzieję, że Fraps nie, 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 nie zaszkodzi sejwowaniu. O, jakby co, um, tutaj jest pokazany e, od lewej procent mapy e, zakończonej, ukończonej, jak na razie jest jeden procent. Ups, przepraszam. Ile save'ów już e, zrobiłem? I ilość e, gier, ten, um, ukończonych gier. E, jest specjalny achievement za przejście e, gry bez żadnego save'a, ale ja tego nie zrobię, bo autosave mi się mi kopią całą grę, a tego nie chcę. Poza tym ta gra jest zbyt długa, żeby przejść to na raz. Trzeba, zostawi- trzeba było zostawiać konsolę. Jeee. Dobra. E, trzeba było zostawiać konsolę na noc i od samego rana do nocy siedzieć. Dobra, wydaje mi się, że dojdę do bossa i... i kończę. Okej. Idź sobie! Pac. I śmierć, fajnie. E, no, i następny przeciwnik, czyli wilczek. Pac. Pac. Niestety nie mamy jeszcze zaklęć leczących, więc będzie trzeba korzystać z przedmiotów. Mm. Co było ciekawego? Nie, nie, nie było nic ciekawego. Um, Okej. Ogólnie tutaj często, często są ukryte jakieś sekrety, e, dodatkowe skrzynki, w których są grimoiry albo jakieś super... Jej, i wpadłem w pułapkę. Mm, lepiej się... Cholera. Lepiej się wyleczę, bo to może być bolesne. Mm. Cure Root chyba wystarczy. Tak ja.
Chlup, chlup. Jedziemy dalej. A co jest dalej? Więcej rycerzy. Uważajcie, zbliża się tutaj jeden z, e, z rządowych kundli. A, to tak się tu... Tak to... A, dobra, dobra. Ucieszcie jego skomlenie. Rządowy kundel? Policja wojskowa. Wykonujecie rozkazy, e, wykonujecie rozkazy, prawda? Agenci to wasi wrogowie. Idźcie. Tak. <laughs> No i idą. O, i jest Sydney. Jo. Mm. Można też niszczyć te beczułki, znaczy te... E, beczułki? Nie, skrzyneczki, ale ja ich nie chcę niszczyć, bo są przydatne, ja, ja je lubię, ja je lubię. I lewa łapa. I, i znowu lewa łapa. I zaczynamy się ciąć. I znowu lewa łapa. I jeszcze raz lewa łapa. I jeszcze raz lewa łapa. Bo co? I cięcie. I lewa łapa. I trup. Okej. No, a ten ma kuszę. Chlast. <laughs> um. Dobra. I prawa łapa. Krytyk. Krytyk w łapę, genialny. I znowu krytyk. Hmm. Jest... Wydawało mi się, że już jakiś lód powinien dostać. No cóż. Co dalej? Idziemy sobie, idziemy. I trzęsienie ziemi, what the fuck is going on? To licha. Znowu trzęsienie. Hmm. What the fuck? To nie wróży nic dobrego. Nie wiem, takie trzęsienie czegoś takiego nie powinno w sumie... Odwal się! No, ma przyjaciela. Odwal się! Czemu skoczyłem? No. I jest git. No, słyszę pieska. Tak, w sumie nie jestem pewien, czy tam powinienem iść, dlatego sobie pójdę tędy. O, jak się fajnie wystawił. I chlast. I chlast. I krytyk. Genialne.
Odczep się ode mnie. Mm. Okej. I to jest jedna z tych zagadek. Tam, tam, tam. Tam, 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 tam. Okej. Hmm? Czyli to wystarczy, czy muszę wykorzystać jeszcze jedną? Nie, wystarczy, dobra. I co my tu mamy? Okej. Uuu, ten jest mocny. piętnaście w zadań. Ale i tak zginął z jednego ataku. Genialny. I chlast. I chlast. Dobrze, jest fajnie. O nie. Zaraz. Drzwi są zablokowane. Może skopa je otworzy? Ciekawe. A, dobra. Czyli jednak tutaj musiałem pójść. Nie, tak się nie dostanę. Tak, tak też nie. Eee, I tak. Um, ja muszę zniszczyć jedną z tych. I teraz mogę, teraz mi się uda. E, ogólnie te białe to mogę tylko popychać o jeden do przodu. Nie mogę ich brać na głowę. E, nie mogę ich brać ze sobą, bo są po prostu zbyt ciężkie. Okej. Okay. Ashley stoi naprzeciwko dźwigni. Pociąg pociągnij, zostaw. To pociągnij. Pociągnij. I pociągnij. Drzwi szybko się zamykają, coś tam, coś tam, nie wiem. Tak czy siak Ashley przeszedł. Ashley. Ashley. A, moje oczy! Dobra. Nie, nie jestem właśnie pewien, czy on ma goły tyłek, czy... <laughs> Znaczy, no... Yy, czy ma półnagi tyłek obecnie, czy nie, czy... Tak czy jak, what the fuck? Papa. What the fuck? Co się kurna dzieje? O co kurna chodzi? Dzieciak. O! Cholerny nietoperz. Patrz wolno ode mnie. Nie ż. I hate bats. I hate bats. Dobra. Niestety w tej grze nie ma expa, więc zamordowanie tych tych mogę dostać najwyżej loota. Okej, co ja tu mogę zrobić? Um, chyba znowu muszę rozwalić jedną z tych. Chlast.
Hmm. Wrzucam to tu. W ogóle, która jest godzina? Eee, tam wcześniej jeszcze. Dobra, nie mogę powiedzieć, że to jest dzień, ale... Dobra. Ułożyłem dwa T i chyba już mogę. Tak, mogę. I hop siup. Stalowe drzwi. To zawsze znaczy coś. Ok, jest save point. I jest skrzynka, w której znajdziemy potiona leczącego wszyst-, full H P i pięć potionów leczących po sto H P. Plus jest save point, który powinien wyleczyć wszystko, a nie wyleczył. No cóż, tak czy siak czeka nas walka z bossem. Nie to. Więc zapisujemy. Hmm, hmm, hmm. Nie to. Czekamy, aż magiczny różowy promień przejdzie całego mojego save'a. No, jest. Black Market, dobra. I jedziemy dalej. Naprzód. Tup. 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 Ale się dźwięk kopie. No cóż. Póki co jest dobrze. Jest i, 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 i tak nas dorwie, więc no. Okej, ręce on ma trochę bardziej raz. I siup. czterdzieści pięć. To nie jest on aż taki mocny. Jeżeli uda mi się trafić... Dobra. Jego głowa jest, jak w większości przypadków, najbardziej e, czuła. Ale jest też dość wysoko, więc ciężko ją dorwać. Ale po trzech celnych atakach, może po trzech celnych cięciach udało mi się położyć wielką bestię. Kiedy byłem mały, ta walka, ta walka tak mnie przerażała. Nie chciałem grać dalej, bo kiedy on do mnie podchodził, tak to mnie przerażało. No i ogólnie to jest... E... Dobra, zmienił mi się... Nie, nie zmienił się. I to jest to, co mi się bardzo podoba w tej grze, mianowicie nagroda za bossów. Za pokonanie każdego bossa mam, e, pokazuje się taka ruletka i mogę wylosować sobie jakiś, e, zwiększenie jakiejś, jakiejś statystyki, e, maksymalnie o pięć. Czyli od jednego do pięciu. pięć to jest tak, tak rzadkie i tak dalej, więc zamykam oczy i...
H P plus cztery, nie jest źle. Mogło być lepiej. Chciałem sobie... Dobra. Mamy e, właśnie ten sigil do mm, bimbrowni. <laughs> Ale nie bimbrowni, ale... No. Do magicznych drzwi, które były wcześniej zamknięte. Grimoire do heala, to jest świetne. I Grimoire do e, Degenerate'a, który zmniejsza e, siłę ataku wrogów. Jeszcze ty- jest tylko jedno, mianowicie tutaj jest skrzynka, której wcześniej nie mogłem zauważyć. No, nie wiedziałem o niej na samym początku, kiedy pierwszy raz grałem. Tak czy siak jest tutaj całkiem niezła skrzynka. E, Vera Bulb leczący Riska i coś leczący paraliż. No cóż, tarczę, nie. Tarczę sobie od razu wyekwipuję, bo jest, z tego co się orientuję, jest lepsza od tej, którą mam obecnie. O, jakby co, um, zbroja się leveluje co do tego um, Beast, Beast Human i tak dalej, i tak dalej. Im więcej oberwie od e, danego typu i broń, e, broń się leveluje w danych, typ, w danych typach, e, im więcej zada. No. Mm, tak, ta chroni obuchowe, ta chroni e, bardziej przed cięciami, ale jest lepsza, jest moim zdaniem lepsza. Mm, hmm. Okej. I wracamy na górę. Sydney. Więc jesteś ryzykantem. Większość ludzi akceptuje to, co widzą jako prawdę, ponieważ boją się. Ale ty jesteś inny. Zawsze spokojny, twoje działania są pewne i przemyślane. Właściwie to jesteś zupełnie... jakbyś nie miał duszy. Jak ty to robisz? Ciało i dusza to jedno. W tej chwili jesteś rozdzielony pomiędzy prawdą a samym sobą. Gdzie straciłeś swoją duszę? Czy to ich sprawka? A może widziałeś coś strasznego, co nie pozwala ci dalej żyć? Pokaż mi swoją duszę. Pcium. What the fuck, o co z tym chodzi? Ja nie rozumiem. Mój mały mózg nie ogarnie tego, co się dzieje na ekranie. Hello, Kido. Ta grafika <laughs> jest cudowna. Wspomnienia, wspomnienia.
Tylko nie pamiętam, który z nich to Ashley. Czy ten Kido, czy dorosły? W sumie ta dwójka może być. Okej, ten to Ashley. Klast. Okej, mam wyjaśnienie. Już <laughs> po prostu tego zapomniałem. Szkoda dzieciaka. Zabiłeś swoją ukochaną żonę i dziecko. Zamordowałeś ich bezdusznie, zamordowali ich bezduszni rycerze. Szakale. Nie, zawiodłeś swoją żonę, a także dziecko. Zawiodłeś wszystkich, jako rycerz, jako mąż, jako ojciec. Ty ich zabiłeś. Sydney! Lol, lol, lol. Fuck you, nie dorwiesz tego, czy jeszcze i skręczę, już to zabrałem. Ha, ha, ha. Spróbuj mnie złapać, agencie Riot. Spój, e, spójrz poza siebie, a znajdziesz prawdę. Co to za gierki? Hardin. What the fuck? Ashley. Merlos. Nie martw się mną. Pochwyć wrogów. Miasto cieni wybaczy ci twoje grzechy, mój synu. Musisz wezwać moc. Moc, która nawet teraz tkwi w tobie. Oto moja gra. Uciekam, ale daję wybór. Będę zwierzyną, a ty myśliwym. Jednak jako zwierzyna rozłożyłem własne sidła. Czekam na ciebie, ryzykancie. Stój, Sydney. Ryzykant to jest ten Risk Breaker chyba. Last. Magiczna moc, która jest w nim. Ashley przypomniał sobie e, używanie Battle Abilities. Co? Co się dzieje? Czekam na ciebie, agencie Riot. Okej. Um, w tym momencie e, Ashley nauczy się e, Battle Abilities. Póki co mamy całe trzy. I Defense Abilities też mamy trzy. I to są właśnie te kombosy, które, o których mówiłem. Także tak. Um, Okej. Okay. To to będzie na kółku. Cholera, zapomniałem, że na krzyku nie ma. To będzie na trójkącie, a to będzie na czwórce. Um, Okej, to niweluje paraliż i um, niezdolność do rzucania zaklęć chyba. E, to odbije czterdzieści procent obrażeń, e, ale tylko fizycznych, a to e, redukuje pięćdziesiąt procent otrzymanych obrażeń, więc jest niezłe. Tu są kombosy. To jest... Um, Okay. Będzie na kółku, to zadaje dodatkowe siedem, to, to następny atak zadaje siedemdziesiąt procent obrażeń poprzedniego. E, to będzie na trójkącie, bo to leczy, a to będzie na kwadracie, bo e, naprawia broń. Hmm. I pojawił się taki rycerzek, który jest... E, na samym początku ja myślałem, że on jest em, tylko taką marionetką, która, e, która po prostu pokazuje nam, jak się używa kombosów, jednakże jeżeli się mu zada odpowiednią ilość obrażeń, e, jeżeli mu się zada odpowiednią ilość obrażeń, on sam ginie i daje nam coś, nie pamiętam co. Tak się jak od razu użyję sobie tych grimoire'ów. Grimoire, Grimoire, jest Grimoire. Daj mi heala. Tak ja. Heal. Stru. I nauczyłem się heala. Teraz mam... Moment. Teraz mam e, heala pod trójkątem w, szam w zaklęciach szamańskich. Teraz jeszcze tylko Grimoire De Degenerate. Stru, zmniejszyłem mu... Nie, nie zmniejszyłem mu siły. Też jak nauczyłem się Degenerate, jestem happy. Tak czy siak, na niebiesko jako smerf was pożegnam, jako że już minęło dwadzieścia pięć minut, rozgromiłem Minotaura i jestem happy, zdobyłem dwa zaklęcia i w ogóle jest jakieś tak dziwnie. Także um, dzięki, że oglądaliście, dzięki, że byliście ze mną podczas e, tego odcinka. Na razie, cześć, jestem Laucion.